Zatrzymując się w stolicy Rzymu, największego miasta Włoch, nie da się ukryć, żeby poznać tylko architekturę czy historię starożytną, to trzeba poświęcić kilka dni. Sięgnijmy do czasów przeszłych i krótkiej historii. Miasto to położone w środkowej części kraju w otoczeniu wzgórz. Znajduje się nad Tybrem. W epoce żelaza około 800-750 wieku przed naszą erą powstaje osada Latynów. Byli to pasterze owiec. W późniejszym czasie mieszkańcy zajęli się rzemiosłem i handlem, szczególnie wydobyciem soli z ujścia Tybru. Jak podaje tradycja, Rzym założył Romulus 21 kwietnia 753 wieku przed naszą erą i został pierwszym królem, stąd nazwa Roma, ale też liczony jest kalendarz rzymski. Jednym z potomków Latynów byli późniejsi patrycjusze, którzy tworzyli wspólnotę etniczną i religijną. Patrycjusze byli podzieleni na kurie i mieli obowiązek służby wojskowej. Więcej możemy się dowiedzieć w Panteonie. W 312 wieku przed naszą erą rozpoczęto budowę pierwszej drogi rzymskiej Via Appia i pierwszego akweduktu. W 293 wieku przed naszą erą został wprowadzony w Rzymie kult Eskulapa. W 289 wieku przed naszą erą założona została mennica w mieście w pobliżu świątyni Junoty Moneta. Stąd nazwa pieniądza metalowego. W 264 wieku przed naszą erą odbyły się pierwsze igrzyska gladiatorów.
W XXVII wieku przed naszą erą August został pierwszym cesarzem. W 59 wieku naszej ery cesarz Neron organizuje igrzyska wzorowane na greckich. W 64 wieku wybucha wielki pożar, co przyczynia się do odbudowy miasta, które staje się jeszcze piękniejsze niż wcześniej. W 72 roku rozpoczęto budowę Coloseum, a w 216 roku zostają ukończone termy Karakalli. W latach 70. III wieku naszej ery zbudowano nowe mury miasta, zwane murami Aureliusza. I tak w najstarszej części miasta możemy zobaczyć Forum Romanum, Forum Boarium, Pola Marsowe, Via Appia. Cesarz Konstanty Wielki przenosi stolicę Cesarstwa Rzymskiego do Konstantynopola w 330 roku, co powoduje upadek Cesarstwa Rzymskiego. W średniowieczu z Rzymu wyodrębnia się nowe państwo, Watykan. W połowie VIII wieku staje się państwem kościelnym z siedzibą papieży. Od 1871 roku Rzym staje się stolicą Włoch. Co warto zobaczyć w Rzymie? Bazylikę Świętego Jana na Lateranie, Bazylikę Świętego Pawła za murami, Bazylikę Świętej Agnieszki za murami, Bazylikę Santa Maria Maggiore, Campo di Fiori, miejsce spalenia na stosie Giorgia Bruna, Circus Maximus, Cloaca Maxima, Corso, Fontannę di Trevi, Fontannę della Apri w Rzymie, Kapitol, Coloseum, Mauzoleum Augusta, Ołtarz Pokoju, Palatynium, Panteon w Rzymie, jedyny obiekt starożytny całkowicie niezmieniony do dzisiaj, Plac Navona, Plaza del Popolo, Plac Wenecki z Ołtarzem Ojczyzny, Schody Hiszpańskie, Teatro Argentino, Usta Prawdy, Via Sacra, Wielką Synagogę, Zamek Świętego Anioła.
Wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój.